Sponsorem programu jest Zakład Przetwórstwa Mięsnego Jerzy Gawrycki, lider branży mięsnej. Sponsorem programu jest firma Hello Logistics, lider spedycji krajowej i międzynarodowej.
Witam wszystkich serdecznie z treningu reprezentacji Polski, z otwartego treningu reprezentacji Polski. Zobaczcie, świeżutkie obrazki z Cardiff City Stadium. Dajcie tylko znać, czy mnie przede wszystkim widać i czy nas słychać. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, więc napiszcie w komentarzach, czy tak jest. Generalnie reprezentanci Polski dzisiaj na stadionie Cardiff City Stadium bardzo zestresowani, tak naprawdę skupieni. Tutaj macie teraz na pierwszym planie Wojtka Szczęsnego. Jan Bednarek na pytanie moje na konferencji prasowej, czy um, przejmuje się krytyką, odpowiedział, że niby nie, że tak naprawdę przede wszystkim patrzy na zdanie swoich bliskich, na zdanie trenera, ale widziałem, że mocno się tą krytyką jednak przejmuje. Reprezentanci Polski też mieli problem, żeby podejść z autobusu do dwudziesto-trzydziestoosobowej grupy polskich kibiców pod stadionie Cardiff City Stadium. Byli, powiedziałbym naprawdę, może nie zestresowani, ale nazwijmy to skupieni. Sam trening bardzo dokładny, starali się bardzo dokładnie słuchać tego, co ma do powiedzenia Michał Probierz. Myślę, że co zwraca uwagę na treningu, był oczywiście Przemysław Frankowski, było sporo pytań na jego temat, czy, czy też będzie, czy nie będzie, co z jego zdrowiem. Na treningu normalnie był, trenował, trenował także Bartosz Salamon. Zobaczymy, czy no, jedna rzecz, która myślę, że frapuje wszystkich, kto wyjdzie w pierwszym składzie, jeżeli chodzi o defensywę, czy może Michał Probierz postawi na Bartosza Salamona, czy jednak na Jana Bednarka, który był mocno krytykowany, no moim zdaniem jednak, ponieważ Jan Bednarek pojawił się na konferencji i um, to było takie też wsparcie gdzieś, myślę, od trenera Probierza, to sądzę, że właśnie zaczniemy Janem Bednarkiem w składzie. Jeżeli chodzi o mecz z Walią, to będzie mecz najważniejszy od czterolecia, jeżeli chodzi o polską piłkę, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Ten mecz po prostu musimy wygrać i nie ma też co ukrywać, że dla trenera Probierza to jest mecz najważniejszy w karierze. To jest mecz, który pokaże, czy Michał Probierz przejdzie do panteonu polskiej piłki, w którym są chociażby Jacek Gmoch, Kazimierz Górski, Antoni Piechniczek, czy nawet Czesław Michniewicz, który przecież awansował do Mistrzostw Świata, potem wyszedł z grupy, czy jednak będzie trenerem w jakimś sensie zawsze niespełnionym. Sześć miesięcy jego pracy i po tych sześciu miesiącach mamy podsumowanie tego, co się z nim wydarzy. Kuba Moder, no mnie cieszyło, że fajnie wyglądał na treningu, odważny, chętny do gry, ja bym na niego postawił. Tu macie Krosika w pierwszym planie, też gdzieś się mobilizował dzisiaj kolegów, starał się być z nimi, starał się, starał się być dobrym duchem drużyny. Oczywiście Kuba Kiwior, Dawidowicz teraz na pierwszym planie. Reprezentanci skupieni. Dowołany był przed chwilą Paweł Wszołek. Ja obserwowałem też Marcina Bułkę. Zobaczcie, teraz on z kolei na pierwszym planie, jeżeli chodzi o nasz krótki film z treningu. No i właśnie myślę, że Bułka, ja bym szczerze powiedziawszy zastanowił się, czy, czy Bułkę już teraz gdzieś nie postawić na jedynkę. Wydaje mi się, że jest to naprawdę mocny grajek, który może nam dać dużo radości, ale wiemy, że Szczena ma swoją niepodważalną pozycję. Slisz pewnie do pierwszego składu. Tutaj Waldek Świliwiński pisze, Bednarek to przegrana. Ja też nie jestem jego zwolennikiem. Ja też nie jestem jego zwolennikiem. Gdzieś w prywatnych rozmowach nazywam go nawet pół, połową gola dla przeciwnika. Nie mam nic do tego chłopaka, natomiast generalnie wydaje mi się, że jest może nie tyle słabym obrońcą, tylko jest obrońcą pechowym, obrońcą, który generalnie jednak prowokuje, pro, prokuruje te trudne sytuacje dla polskiej reprezentacji, a wiemy, że obrońcy muszą mieć sporo szczęścia. Rozsyłajcie znajomym tylko u nas live z naszego treningu, live, w którym pokazujemy jako pierwsi najlepsze obrazki, które udało się nam hiper szybko zmontować. Na samym Cardiff City Stadium nie ma zbyt dobrych warunków do pracy. Przenieśliśmy się do jednej z restauracji obok i nadajemy dla Was niemalże praktycznie na żywo jako pierwsi właśnie takie fajne ujęcia z naszego treningu. Piotrek Zieliński skupiony, jak zawsze gdzieś szukający koncentracji przed tym ważnym meczem. Jeżeli pewnie, bo pewnie takie pytania zaraz będą na czacie, na jaką jedenastkę ja bym postawił, to gdybym ja był Michałem Probierzem, to postawiłbym jednak na innych piłkarzy w defensywie. Na pewno byłby tam Kiwior, ale on ma sam swoje problemy, żeby bronić, ale myślę, że byłby Bereszyński w środku, Paweł Dawidowicz. Takie zestawienie bym proponował, jeżeli chodzi o obronę, bądź Bartek Salamon na środku. Nie, Bartek Salamon, wolałbym tego piłkarza. Jeżeli chodzi o oczywiście napad, no to tutaj zagrałbym mimo wszystko odważnie dwoma napastnikami, Świderski i Lewandowski. To będzie niezwykle ciężki mecz, więc moim zdaniem Walijczycy rzucą się na nas od samego początku i będą chcieli przejąć inicjatywę. Dlatego trzeba pokazać, że to polska reprezentacja może przejąć inicjatywę, że to polska reprezentacja może w tym meczu zaatakować i że ona będzie próbować rozdawać karty. W innym przypadku, moim zdaniem, Walijczycy na tym obiekcie małym, właśnie dlatego chcieli grać na Cardiff City Stadium, żeby była jak największa atmosfera, żeby oni w tym kotle dobrze się czuli. Mówię tutaj o podopiecznych Roba Page'a, no to wtedy mogą nas zjeść, może być szybko jeden dwa, a potem trzy do zera. My musimy zaatakować, to my nie możemy się bać reprezentacji Walii, to my musimy spróbować właśnie aktywnej gry, przede wszystkim jeżeli chodzi o ofensywę. Jeżeli się będziemy tylko bronić, a to jest nasza pięta achillesowa, słuchajcie, to nic z tego dobrego nie wyjdzie. Widzimy dziadka, widzimy też Wojtka Szczęsnego w tej chwili na pierwszym planie, powiedziałem od Szczeny.
będzie zależało niezwykle dużo. To od tego piłkarza będzie zależała przyszłość nasza w tym meczu. Jeżeli Wojtek Szczęsny nie będzie miał swojego dnia, to będzie, <laughs> jak to mówią na Śląsku, kapa. To nic z tego dobrego nie wyjdzie. I Bułka specjalnie dziś wyszedł pod dziennikarzy, chciał pokazać, że on też może zagrać od pierwszego gwizdka. Skupiony niezwykle w tej masce, trenujący dzisiaj właśnie po złamanym nosie po meczu Ligi Francuskiej. Generalnie nasi reprezentanci, myślę, że naprawdę muszą wznieść się na absolutne wyżyny, żeby pokonać Walijczyków, którzy są w gazie, którzy wierzą w swoje umiejętności, którzy wierzą w to, że będą w stanie nas bardzo szybko stłamsić. Widzicie także Roberta Lewandowskiego na naszym pierwszym planie. Oczywiście, jeżeli macie pytania, to jesteśmy otwarci na to, co się działo na konferencji prasowej. Michał Probierz był zasępiony, skupiony, mówił bardzo cichutko, on ma taki charakterystyczny właśnie, to, powiedziałbym, może nie ton głosu, nie tembr, tylko taki sposób. Jeżeli jest skupiony, to mówi, rozmawia bardzo cichutko z dziennikarzami, że gdzieś te potencjometry trzeba podkręcać niesamowicie głośno. Skupienie, może nie bojaźń, ale skupienie, gdzieś rozwaga, gdzieś powaga prze-, przejawiała się w naszych reprezentantach. Tylko nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo tak naprawdę Walijczycy, jak to Walijczycy, jak to wyspiarze, wyjdą napakowani, naładowani, gdzieś usłyszą narodowy hymn i myślę, że rzucą się na reprezentantów Polski. Naprawdę, jeżeli my nie odpowiemy tym samym, jeśli nie odpowiemy agresją, jeżeli nie odpowiemy inicjatywą, jeżeli nie odpowiemy defensywą szczelną, podkreślam to jeszcze raz, szczelną defensywą, nie mamy na co liczyć w tym spotkaniu. I wśród bukmacherów faworytem reprezentacja Walii, nieznacznym, bo dwa czterdzieści pięć na awans reprezentacji Walii, no i gdzieś złoty dziewięćdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt to dwa dwadzieścia na awans reprezentacji Polski. Bartek Bereszyński, no ja bym go widział w pierwszym składzie, mimo wszystko, mimo różnych problemów, uważam, że jest świetny na lewej obronie, był tutaj próbowany. Mamy problemy. Naszym dużym problemem jest właśnie ta niepewność Bednarka, ta, ta pechowość nawet, bo to nie jest zły zawodnik, to nie jest tak, że on nie chce, czy, czy w jakiś sposób nawet może nie potrafi, ale jest po prostu zawodnikiem pechowym, a skoro jest zawodnikiem pechowym, no to wiecie, w, w, w piłce, wszędzie, w życiu musisz mieć po prostu szczęście. Jeżeli tego szczęścia nie masz, to po prostu jesteś w tyle, nie dasz rady. Piłka kocha ludzi szczęśliwych, tak jak życie, wiecie, o co mi chodzi. No i to jest ten problem. Reprezentanci trenowali przez piętnaście minut w sposób otwarty dla widzów Cardiff City Stadium. Gdzieś tam każdy chciał ich podejrzeć. Mówię, grupka była dwudziestu trzydziestu kibiców reprezentacji Polski. Nie podeszli do nich. Może podejdą po treningu. Wołali gdzieś naszych reprezentantów właśnie z autokaru, żeby przyszli, ale oni nie podeszli do naszych kibiców. Nie wiem, czy to ze skupienia, czy z jakiejś właśnie innej tutaj cechy. Paweł Wszołek powołany alarmowo, był gdzieś trochę może nie zagubiony, ale zdekoncentrowany na tym treningu. Takie miałem wrażenie. Bułka, Bułka teraz na pierwszym planie, jest ten pojedynek gdzieś mentalny między Szczęsnym a Bułką. Oczywiście jutro wyjdzie Wojciech Szczęsny, co do tego nie ma wątpliwości, ale Bułka zgłasza gotowość i jest pewny siebie, emanuje wokół niego to, że będzie przyszłym liderem tej reprezentacji. No i Bednarek teraz, zobaczcie, Jan Bednarek przez chwilę na naszym pierwszym planie. Bednarek, od którego tyle będzie zależeć. I Kuba Moder doskonale zna wyspiarski styl. Ja już powiedziałem, że o, i kolejny pan, od którego będzie bardzo wiele zależeć, czyli Robert Lewandowski. Muszą w tym duecie dobrze wyglądać, jeżeli chodzi właśnie o duet Robert Lewandowski, Karol Świderski. To od tych dwóch zawodników naprawdę będzie zależeć bardzo wiele. I jak już powiedziałem, ja wyszedłbym dwoma napastnikami. Myślę, że to będzie klucz absolutny do tego, żeby się nie przestraszyć. Nie bójmy się reprezentacji Walii. To jest absolutny, kochani, klucz. Jeśli się będziemy bać, to ten mecz przegramy. Kolejne ważne pytanie, które można sobie zadać, co z Michałem Probierzem? No, ja na początku myślałem, że nawet w przypadku porażki tego finałowego meczu barażowego to Michał Probierz zostanie, ale sądzę, że jednak nie. Sądzę, że tak kibice reprezentacji są wściekli, tak głodni sukcesu, tak chcą jednak, żebyśmy pojechali na Mistrzostwa Europy, że to potknięcie, potknięcie, ta porażka, chyba największa, gdyby tak się wydarzyło w karierze reprezentacyjnej Michała Probierza, raczej sądzę, że zmiecie go w tej chwili, tak myślę, ze stanowiska. Cezary Kulesza pytany, czy złoży jakąś deklarację, co po ewentualnej porażce z Walią, z Michałem Probierzem, mówi wprost, nie będę składał żadnych deklaracji. Dla mnie to jest takie, czekam, co Michał zrobi właśnie po tych sześciu miesiącach. Już mamy prawo w pewnym sensie, chociaż wiecie co, tak wam powiem szczerze, no co, co on mógł zrobić przez te sześć miesięcy? Niewiele. Drużyna była rozbita, jest nadal trochę rozbita, jest nadal trochę przestraszona. Potrzebuje właśnie takiego impulsu, dobrego zagrania meczu z silnym rywalem i wygrania go, wygrania i wyszarpania tego awansu do Mistrzostw Europy. Z drugiej strony pamiętamy, że Czesław Michniewicz potrafił znakomicie ustawić drużynę i przeszliśmy reprezentację Szwecji, która jak się później okazało jednak była w dużym kryzysie, ale to się udało. Życzę Michałowi Probierzowi i tej drużynie, żeby to samo udało się właśnie i żebyśmy byli szczęśliwi jutro, bo to o to chodzi. No jest ten zmęczony, nasz umęczony kibicowski naród, który czeka na wielkie rzeczy, ale tak naprawdę te wielkie rzeczy wciąż nie nadchodzą. I Bułka, Bułka cały czas gdzieś przy dziennikarzach. Ja nie powiem, że to było takie charakterystyczne, ale w pewnym momencie podszedł do dziennikarzy bardzo blisko, no i um, tak jakby chciał zaznaczyć swoją obecność. Chciał pokazać, że ja teraz nie w długim czasie przejmę odpowiedzialność za tę reprezentację. I szczena, szczena, kochani. Wydaje mi się, że nawet jeżeli nie przegramy tego spotkania po regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach, to myślę, że może być tak, że mogą być rzuty karne, czy też inne historie, które zadecydują bezpośrednio lub nie o naszym awansie. Musimy sporo poświęcić też, wydaje mi się, na to, że mogą być te karne. Andrzej pisze, mam nadzieję, że przegramy. Nie no, Andrzej, zawsze trzeba być optymistycznym, zawsze trzeba jednak szukać radości i wierzyć w to, że nam się uda. A Andrzej pisze, bo nie chcę widzieć mojego starego znowu pijącego piwo, bo nie da rady się ich oglądać na trzeźwo. Mocne. Kochani, wydaje się, że naprawdę no, trzeba jednak mimo wszystko wierzyć w tych naszych reprezentantów, nawet pomimo tego, że mamy spore problemy, że no nie ma wiary w narodzie, w, tych, w te reprezentacje. No co do tego nie ma wątpliwości. Ja widzę, że, że jednak jest sporo raczej zawodu, że jest jednak taka historia, że rzeczywiście często chcemy się z tej reprezentacji trochę pośmiać, że jest dużo takiej szydery. Nie powiem, że do końca pozytywnej szydery wokół drużyny narodowej, ale jednak sporo tego właśnie, powiedziałbym, szyderstwa jest. No i, no i teraz jedyną odpowiedzią na to będzie zwycięstwo w meczu z reprezentacją Walii. Wtedy wszyscy uwierzymy. Chociaż z drugiej strony pamiętajmy, kogo wylosowaliśmy w grupie, jeżeli chodzi, jeżeli dostaniemy się o finały Mistrzostw Europy, to jest Francja, Holandia i Szkocja. Na dzisiaj wydaje mi się, Austria, przepraszam bardzo, Szkocję mamy w Lidze Narodów. Wydaje mi się, że nie ma szans na to, byśmy z tej grupy wyszli dzisiaj sportowo na Euro. Powinniśmy się cieszyć z każdego gola, z każdej dobrej akcji, z każdego wygranego autu dosłownie, bo wydaje mi się, że te trzy reprezentacje, które są z nami w grupie na Euro, są na dzisiaj poza zasięgiem, szczególnie jeżeli idzie o reprezentację Francji czy Holandii. Ale na razie skupmy się na tym, żeby w ogóle na te Mistrzostwa Europy pojechać. Skłamałbym dzisiaj, żebym widział jakiś wielki optymizm wśród naszych reprezentantów, żebym widział jakąś wielką pewność siebie. Raczej, dobra, jeżeli ktoś chce na to, do tego podejść pozytywnie, nazwijmy to, że byli skoncentrowani. Tak się zawsze mówi. A ja jednak widziałem pewien, może nie bojaźń, ale jednak taką niepewność. A jednak wydaje mi się, że od sportowca musi być pewność siebie, że możesz to zrobić, że to zrobisz po prostu. Dzisiaj Bednarek cichy, spokojny na tej konferencji, ale jednak widać było, że mocno, pomimo tego, co powiedział, że mocno mu doskwiera jednak ta e, krytyka w kraju, chociażby Tomasza Hajty, który powiedział, że czterech selekcjonerów już się na nim zawiodło. To było mocne, co powiedział Tomasz Hajto. Reprezentacja dostaje z różnych stron tak naprawdę. No ale jak wiadomo, jedyne, co może poprawić atmosferę, to mogą ją poprawić wyniki, nic więcej. Ani dobry marketing, ani jakiekolwiek inne pomysły, chociaż na pewno może trochę otwarcie kadry na kibiców, może więcej media daj, może więcej takich jednak tego, żebyśmy mieli tą kadrę na wyciągnięcie ręki, to być może by to poprawiło trochę wizerunek tej reprezentacji, ale wciąż e, nie jest to kadra specjalnie otwarta na kibiców. To też e, jest określony problem. Można było pobawić się w różny sposób, można było spróbować zrobić live'a z kibicami, z jednym z reprezentantów. No u nas tego nie ma. U nas jest tylko mecz, konferencja, mecz, konferencja. No, wydaje mi się, że warto byłoby, żeby kadra otworzyła się na kibiców, ale najważniejsze oczywiście dla wizerunku całej polskiej piłki będzie to, co się wydarzy w najważniejszym meczu czterolecia już jutro, bo to absolutnie będzie najważniejszy mecz Wiecie, i, i marketing, i nastawienie do całej piłki, to nie tylko chodzi o reprezentację, będzie zależeć od jutrzejszego spotkania. Wszystko e, tak naprawdę będzie zależeć, jeśli chodzi o polską piłkę, o samopoczucie, a także nawet moim zdaniem od przyszłości Cezarego Kuleszy będzie zależeć na stanowisku prezesa P Z P N i całej jego świty, obecnego zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej będzie w dużej mierze zależeć od tego, co się wydarzy na Cardiff City Stadium. Jeszcze kilka zdań. Walijczycy wybrali właśnie ten stadion, dlatego że im się świetnie na tym stadionie gra, że właśnie tutaj jest taki kocioł mały, gdzie można naprawdę stworzyć fantastyczną atmosferę. Jest Maciek z nami, pozdrawiam Cię, Maćku, masz pytanie, to zadawaj od razu na naszym czacie. Zachęcam do pytań do mnie, zachęcam do komentowania tego, co mówimy, co robimy. Ktoś się może zgadzać, ktoś się może nie zgadzać. Mam trochę czasu, więc spokojnie mogę odpowiedzieć na wasze pytanie. Jest kilkunastu widzów, jest ok. Oczywiście sporo też widzów obejrzy z odtworzenia. Myślę, że nasz live, bo, bo, bo to są bardzo ważne rzeczy i meldunki, które starałem się Wam przekazać. Maciek pyta, gdzie można ci jutro złapać, przybić piątkę. O, super, Maciek, wiesz co, ja będę i w biurze prasowym, będziemy na długo, długo przed meczem, koło piętnastej już pracować przy stadionie, więc spokojnie mnie znajdziesz, pisz na fejsie czy coś, będziemy mieli w miarę, myślę, że internet gdzieś po Wi-Fi, więc myślę, że dookoła, dookoła stadionu się złapiemy. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach, takie dwadzieścia minut myślę, że jest dobre tuż przed spotkaniem. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli na naszym live'ie. Podawajcie dalej, subskrybujcie, lajkujcie, opowiadajcie znajomym o naszym kanale. Jutro oczywiście postaram się zrobić takiego live'a jednak pomeczowego. Jeszcze nie wiem, czy się uda z, z Media Center. Będziemy pracować nad kulisami. No i od jakiej ceny wejściówki? Tutaj Adrian pyta. Fajne pytanie. Słuchajcie, wejściówki są już bardzo drogie. Sprzedają je koniki i generalnie te wejściówki wahają się już nawet od niepotrzebnie planszę sponsorską, już łapcie trening. A generalnie rzecz ujmując pięćset złotych, sześćset złotych, dziewięćset, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, takie ceny latają biletów, więc one są już horrendarne. Na popularnej stronie, ale bilet jest już w cenie dziewięciuset złotych, jeszcze bilety do kupienia. Maciek pyta trzydzieści pięć funtów z P Z P N. Szkocja sprzedawała za trzydzieści pięć funtów, ale na swoją stronę, czyli spoko cena, słuchajcie, na stronie Szkockiej Federacji pisze Maciek trzydzieści pięć funtów, czyli to jest z dwieście złotych plus minus. To w sumie spoko cena, wydaje mi się, że na ten bilet. Aha, ale tutaj Maciek pisze na swoją stronę, czyli na, że będziecie siedzieć, gdyby kupić ten bilet właśnie ze strony walijskiej. Aha, tutaj Maciek pisze właśnie, że to walijska federacja sprzedawała trzydzieści pięć funtów, to spoko. To myślę, że to jest dobra cena. Ja tutaj to przy, zobaczcie, trzydzieści pięć funtów, może spróbujcie przez stronę walijską, ci, którzy potrzebują właśnie kupić te bilety, ale ostatecznie Maciek pisze, że będzie na polskiej stronie wśród polskich kibiców. Natomiast jeżeli ktoś nie kupował przez tę stronę, to rzeczywiście te wyjściówki, no mówię jeszcze raz, horrendalne. Jest taka strona, ja ją polecam, bo tam parę razy kupiłem bilet na jakieś ważne wydarzenie właśnie, jest ale bilet, to jest żadna reklama oczywiście, no i tam najtańsze bilety były za osiemset czterdzieści dwa złote, więc już sporo, kochani. Co jeszcze? Jest Jan Bednarek na pierwszym planie. Mam nadzieję, że tu Mati o, już za krótko tego Bednarka dał, ale generalnie rzecz ujmując, żeby trochę o nim poopowiadać, to fajnie by było, żeby był na naszym pierwszym planie, ale oczywiście trochę też opowiem. No, saga Bednarka z reprezentacją Polski to saga, myślę, że jednak mimo wszystko błędów, porażek, <laughs> komuniści powiedzieli wypaczeń, a teraz mówiąc poważnie, no to rzeczywiście, no, pierwsze co mi się kojarzy, to Jan Bednarek i wpadka z Senegalem, tak, kilka innych wpadek. No szukałbym mimo wszystko, przy całym szacunku dla Janka, dla jego kariery, dla tego, co potrafi, bo nie chcę go mieszać z błotem, chcę, żebyście to dobrze odebrali, to jednak poszukałbym innego środkowego obrońcę, a tym innym środkowym obrońcą, pomimo wieku, pomimo różnych tam zawirowań dopingowych, moim zdaniem mógłby być Bartek Salamon. Jest naprawdę kapitalnym zawodnikiem, potrafi zachować spokój i wydaje mi się, że właśnie na niego bym ja osobiście postawił. Gdybyście mnie pytali, jako selekcjonera Cionę, stawiam na Bartka Salamona, po prawej stronie Kiwior, po lewej stronie idzie Bereszyński. Bereszyński jednak mimo wszystko, no i oczywiście Zalewski, który atakuje, jest takim fałszywym obrońcą bocznym, a tak naprawdę ofensywnym. Tutaj pisze Bianco, będziemy wspierać, jestem dobry myśli, czemu oni tak cię gonią z tymi pytaniami, zawsze masz fajne, dłuższe. No właśnie, ja nie pytam o żugajkę, dobrze tutaj Maciek pyta, ja staram się te pytanie pokazać, dobrze Maciek to zauważyłeś, kontekst, staram się obudować to pytanie, staram się, żeby ono było wielowarstwowe i wielowątkowe, żeby było ciekawe, trochę sprowokować do intelektualnej rozrywki poszczególnego selekcjonera. To się czasami udaje, idealnie się mi to udawało z Czesławem Michniewiczem, ale też myślę, że fajnym rozmówcą był Paulo Sousa, lubił te potyczki takie słowne, z Santoszem różnie, natomiast Michał Probierz czasami odbija tak nerwowo, no nie wiem, no to, to wszystko oczywiście jest też kwestią personaliów danego selekcjonera i tego, jak reaguje właśnie na takie rozmowy. I generalnie rzecz ujmując, jeśli chodzi o selekcjonerów naszych, to trochę wydaje mi się, że też zbyt poważnie czasami podchodzą do konferencji. Ja nie rozumiem na przykład, dlaczego Bartosz Slisz nie odpowiadał normalnie na pytanie, jaki film widzieli. Co w tym jest złego? To są normalne pytania. W ogóle uważam, że zobaczcie na koszykarzy N B A. To jest niesamowite, czy, czy hokeistów w N H L. Oni na luzie podchodzą do tej konferencji prasowej. Tam w ogóle jest tak w N H L na przykład, że trener N H L pomiędzy tercjami nawet rozmawia z reporterem. I jest okej. I nie ma z tym żadnego problemu pomiędzy poszczególnymi tercjami. Wierzmy w dobry wynik reprezentantów Polski, wierzmy w to, że uda się jednak na to Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery awansować. To jest zawsze wzrost koniunktury i zupełnie inaczej by się pojechało na taki turniej właśnie wierząc w to, że, że można pojechać za tą naszą reprezentacją, a przede wszystkim przecież turniej będzie w Niemczech, więc generalnie rzecz ujmując naprawdę warto się na taki turniej wybrać. To nie będzie drogi turniej dla Polaków. My dobrze z Niemcy znamy, przecież znamy, co to jest wsiąść w samochód i pojechać do Berlina czy do Hamburga na mecz. To praktycznie dzisiaj, może nie każdego, bo bym przesadził, że każdego w Polsce na to stać, ale to nie są wielkie pieniądze. Nie trzeba lecieć okropnym samolotem, jakimś Ryanairem ciężkim do przeżycia, tylko możesz sobie wsiąść w swoją furę i pojechać z Wrocławia, z Poznania, z Gdańska do Berlina, czy Hamburga, czy do Dortmundu, no i obejrzeć mecz reprezentacji Polski. Więc myślę, że ta biało-czerwona armia by ruszyła właśnie na to spotkanie. Dużo jednak takiego, powiedziałbym, może nie zacietrzewienia, ale dużo takich wśród naszych reprezentantów, mówię, niepewności, takiego patrzenia w ziemię. Kochani, gracie dla Polaków. Marzyliście, tak jak Czesław Michniewicz im puścił taki film, no marzyliście o tym meczu, tak? To jest podsumowanie waszej kariery. Wyjdźcie na tą Walię, pokażcie, że potraficie grać w piłkę. Obawiam się tego meczu i nie będę wam tutaj kłamał. Obawiam się tego spotkania, obawiam się tego, że Walijczycy się rzucą i załatwią sprawę w dwadzieścia minut. Jeśli mnie pytacie, czego się ma, czego się obawiam i jak widzę to spotkanie, obawiam się tego, że mogą paść dwie bramki bardzo szybko dla Walii i będzie kapa, jak to mówią na Śląsku, po prostu blaza, pęcherz. <laughs> Ostatnio rozmawiałem, z, znaczy widziałem, jak Paweł Czado, mój serdeczny kolega, właśnie wrzucał, jak jest, słuchajcie, po śląsku pęcherz i to jest blaza. Mi się super podobało, więc taką blazę na głowie, w cudzysłowie, będziemy mieli po prostu po tym meczu. <laughs> Jeżeli naprawdę Walijczycy strzelą szybko dwie, trzy bramki, to będzie blaza i kapa całkowita. Sorry, ostatnio sporo yy, przebywam w Chorzowie. Serdecznie zachęcam wszystkich do wspierania kandydata ciekawego, który chce uratować ruch, który chce pomóc ruchowi, Szymona Michałka. Pozdrawiam go serdecznie, mojego przyjaciela z Chorzowa, startuje, walczy o to, żeby był nowy ruch, żeby był nowy Chorzów i dlatego też przebywam sporo w Chorzowie i kochani, powiem jedno, no tak jak ruch potrzebuje nowej energii, potrzebuje dobrego prezydenta w Chorzowie, tak, <laughs> tak reprezentacja Polski potrzebuje nowego otwarcia, potrzebuje zwycięstwa, potrzebuje zwycięstwa w meczu z Walią. Ale gdybyście mnie zapytali, czy tak wierzę na sto procent i przystawilibyście mi spluwę do głowy i ja bym miał powiedzieć, czy wierzę na sto procent, to, to bym się bał <laughs> powiedzieć po prostu najzwyczajniej w świecie. Sporo, mówię, krytyki spada na tych chłopaków. Ja nie chcę też ich w jakiś sposób tu brukać ziemią, ale może być tak, naprawdę. I a, miejmy tę świadomość. No też staram się być z wami szczery, staram się wam opowiadać tak, jak ten futbol wygląda w rzeczywistości. Po dwudziestu minutach może być dwa trzy do zera dla reprezentacji Walii, dlatego że jak strzelą szybko bramkę, pójdą po drugą, pójdą po trzecią i tak to będzie wyglądać. Kobziarz pisze, witam cię serdecznie, Kobziarz, stały widz kanału Cioną po oczach, pozdrawiam z Kociewa. No ja cię też pozdrawiam, bracie, jesteś prawie na każdym live'ie, tak jak Maciek, tak jak wielu innych tutaj naszych stałych widzów. To nie chodzi o to, że musimy mieć ich nie wiadomo jak dużo, ale się cieszę, że są osoby i chciałbym je teraz wyróżnić, że są osoby, które są ze mną na każdym live'ie. Jeżeli się tylko uda, to zaraz po meczu rano, koło dziesiątej, chociaż mamy okropną pieczarę, jeżeli chodzi o nasz pokój, tak to sobie wynajęliśmy i taki los sobie zgotowaliśmy z Matim, moim operatorem. Natomiast jeżeli się uda, to oczywiście z pokoju zrobię takiego live'a z trenerem Henrykiem Kasperczakiem rano, jutro się do niego odezwę w tej sprawie. Mam zaklepanego trenera właśnie po tym meczu barażowym. Myślę, że trener Kasperczak to absolutny mistrz, jeżeli chodzi, żeby zrobić właśnie z nim takiego live'a pomeczowego, więc, więc spróbujemy się właśnie z trenerem Henrykiem Kasperczakiem połączyć. Warto tutaj nadmienić jednak, że Walijczycy też są bardzo spięci. Te wszystkie służby, które pracują przy, przy stadionie Cardiff City i tak dalej, no naprawdę nie są zbyt miłe, są bardzo rygorystyczne. Widać, że Walijczykom też zależy na tym, żeby tutaj wygrali. Nie wiem, co tutaj będzie, jak przegrają oczywiście, jakie będą nastroje i czy nas puszczą do mixzony. No ale myślę, że trzeba będzie zrobić wszystko, żebyśmy ten mecz wygrali i żebyśmy po prostu sprawili im trochę kłopotów i nerwów, jeżeli chodzi o tą mixzonę pomeczową. Zobaczcie, no jeszcze raz, napawajmy się tym treningiem. Naprawdę fantastycznie tu zmontowane obrazki. Pokazujemy jako pierwsi takie dobrze przygotowane, fajne rzeczywiście przebity z treningu reprezentacji Polski na Cardiff City Stadium. Czy ja bym wystawił Ślisza? Mi się wydaje, że Ślisz jest taki mikry, jest dobry technicznie, natomiast generalnie rzecz ujmując może mieć problemy z szybko grającymi Walijczykami. Kogo należy się jeszcze Walijczyk u Walii obawiać? To myślę, że Brendana Johnsona jest naprawdę w dobrej formie, jest Davis, jest kilku innych bardzo interesujących piłkarzy w reprezentacji Walii. My oczywiście mamy swoje gwiazdy, mamy swoje atuty. Nie wiem, bardzo dużo będzie też zależeć od Nikoli Zalewskiego, także to myślę, że czy on będzie w stanie tą swoją właśnie tak, taki rozmach, taką inteligencję w grze, jeśli będzie w stanie także przekazać na mocniejszego przeciwnika, to myślę, że będziemy w domu, to rzeczywiście będziemy w stanie coś z tym zrobić. Natomiast jeżeli on zgaśnie, jeżeli on zgaśnie właśnie przy reprezentacji Walii i jeżeli nie pokaże tych swoich atutów, co normalnie, no to myślę, że wtedy będzie duży problem. Bardzo będzie wiele zależeć od dyspozycji dnia. Janku, tutaj apeluję do Jana Bednarka, koncentracja, spokój. A jeżeli zagrasz już w pierwszych minutach, to naprawdę jeden błąd, jakaś jedna głupia piłka stracona, to będzie woda na młyn dla reprezentacji Walii. Oni się natychmiast rzucą, więc tutaj apel do Janka Bednarka, koncentracja. Jeżeli zagrasz, to jak najmniej elektrycznych zagrań, jak najmniej głupot po prostu w tyłach, bo reprezentacja Walii u siebie będzie taką reprezentacją, która to natychmiast wykorzysta. No i fajnie, dwadzieścia osób na czasie, całkiem fajny wynik. Słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach, bądźcie z nami jutro kolejne meldunki z Cardiff City Stadium. Zrobię oczywiście live'a przedmeczowego, gdzie pokażę składy, gdzie pokażę inne rzeczy, a wy tymczasem naprawdę roześlijcie znajomym naszego live'a, roześlijcie nasz najnowszy meldunek prosto ze stolicy Walii, a po meczu live z trenerem Kasperczakiem, myślę, że z rana podsumujemy wszystko, co się stało podczas baraży z naszej okropnej <laughs> pieczary, którą wynajęliśmy z Cardiff, a jeśli nie, to gdzieś w restauracji połączę się z trenerem Kasperczakiem. Bardzo wam dziękuję. To wszystko i jeszcze na koniec nasza plansza końcowa. Do zobaczenia. Salutare.